Cześć, w tym filmie pokażę, jak używać narzędzia tmux na Linuxie. Więc tak, aby to zrobić, na początek musimy wejść w terminal, więc wchodzimy w Show Apps i odpalamy terminal. I czym w ogóle jest to narzędzie? Tmux oznacza tak naprawdę z angielskiego terminal multiplexer i pozwala nam ono na głównie po prostu pracować w wielu sesjach terminala w jednym oknie, dzielić ekran na panele po prostu. Pokażę, jak to zrobić i jak to w prosty sposób zainstalować. Na początek musimy sobie zainstalować to narzędzie, ponieważ nie jest ono zainstalowane domyślnie. Robi się to za pomocą polecenia sudo apt install i tmux. Klikamy Enter, wpisujemy hasło i tak, klikamy Y, do you want to continue, zgadzamy się oczywiście. <clears throat> I teraz tak, czekamy jeszcze chwilkę i nasza instalacja się zakończyła, możemy sobie to wyczyścić. I teraz tak, sprawdzimy, czy w ogóle się zainstalowało. Robi się to za pomocą polecenia tmux -v. Jak widać, mamy wersję 3.4, czyli wszystko działa, możemy przejść do naszego narzędzia. Jak się uruchamia? Robi się to za pomocą polecenia tmux po prostu. Klikamy Enter i mamy coś takiego. W teorii wygląda to tak samo. Po prostu odpalił się nam terminal, z tym, że mamy tutaj taki zielony pasek na dole. I co to w ogóle znaczy? Teraz tak, ważne jest, aby powiedzieć, że żeby cokolwiek tu robić, głównym tak jakby sposobem używania klawiszy jest klikanie Ctrl+B i następnie jakiegoś klawisza. Czyli na przykład, jak odpalić nowe okno? Na początek klikamy Ctrl+B na klawiaturze i teraz, aby odpalić nowe okno, klikamy C. Czyli C, jak widać, stworzyło nam się nowe okno. Mamy teraz 0 bash i 1 bash. Możemy wyświetlić listę okien. Znowu klikamy Ctrl+B. Kliknąłem i teraz klikamy W. W wyświetli nam listę okien. Mamy to w ten sposób. I tak, możemy się przełączać między tymi oknami, czyli na przykład klikamy Ctrl+B, 0, jesteśmy w oknie zerowym, Ctrl+B, 1, jesteśmy w oknie pierwszym, w którym właściwie wyświetliliśmy właśnie <clears throat> tą naszą listę okien. Możemy z tego wyjść. Z tego wychodzi się Q i teraz jeżeli kliknę Ctrl+B 0, Ctrl+B 1, wyszłem z tego, czyli te okna są takie same. Możemy z tego w ogóle wyjść, klikając Exit i Exit. Zamknąłem teraz wszystkie okna i zamknąłem też nasz program tym samym sposobem, ponieważ nie mieliśmy tak naprawdę żadnych okien, więc nie miał czego wyświetlać. Ale teraz tak. Stworzymy sobie nową sesję, tym razem z nazwą, czyli tak, tmux minus new i sesja z nazwą na przykład demo. Klikamy Enter Tak. Nie minus new, tylko sam new bez kreski. Zrobiłem błąd. Tmux new minus f demo. W ten sposób. Teraz klikamy Enter i mamy naszą sesję demo. Stworzymy nowe okno. Znowu klikamy Ctrl B i klikamy C. Nowe okno się stworzyło. I teraz tak, możemy podzielić nasz ekran. Ekran można podzielić na dwa sposoby. Pierwszym jest kliknięcie Ctrl B i wpisanie znaku procenta, czyli Shift i 5 na klawiaturze. Jak widać, podzieliliśmy i teraz mamy oba okna w tym miejscu i wszystko nam ładnie działa. Teraz tak, możemy... Może wyjdę jeszcze z tego w ogóle. I teraz tak. Możemy też podzielić te okna w sposób taki, że Ctrl B i cudzysłów dzielimy w taki sposób, taki tak jakby poziomy po prostu. Jak się przełączać między panelami? Można powiedzmy zrobić tutaj jakieś polecenie, na przykład ls. Co zrobić, żebym się mógł przełączyć między panelem do tego panela górnego? Robimy to strzałkami, czyli na początek oczywiście Ctrl B i dopiero strzałka w górę. Jak widać, przełączyłem się, wszystko zadziałało i teraz mogę na przykład tutaj sobie użyć polecenia PWD i jak widać mam w tym miejscu nasz wynik naszego polecenia. Mogę na przykład w tym miejscu użyć polecenia top. Tu mam listę procesów w tym momencie. A teraz mogę przejść tu. Tylko tak, klikamy oczywiście, tu sobie kliknąłem przez przypadek, to nie jest ważne, Ctrl B i strzałka w dół. Tylko tak, nie w ten sposób, tylko teraz tak. Ctrl B, strzałka w dół. I tu mogę sobie zrobić na przykład jakiegoś pinga. Kliknąć Enter i jak widać, w jednym oknie mogę sobie kontrolować procesy, w drugim oknie mogę sobie pingować. I tak naprawdę jest to bardzo przydatne podczas robienia różnych tego typu rzeczy. Jak odłączyć się od sesji terminala? Klikamy Ctrl B i klikamy D. Tylko tak. To muszę sobie zmienić. Ctrl B i klikamy D. Wyszedłem z tego. Odłączyliśmy się. I w tym momencie możemy wyświetlić poleceniem tmux ls nasze sesje. Jak widać, odłączyliśmy się, ale nasza sesja nadal działa. Nasza sesja demo. Jak wrócić do naszej sesji?
Można wrócić za pomocą polecenia tmux attach -t i demo. Znaczy, no demo, dlatego że nazwa naszej sesji się nazywa demo, więc klikamy i jak widać, wróciliśmy dokładnie do tego miejsca. Jak tak ogólnie z tego wyjść, żeby to zniknęło? Klikamy po prostu Ctrl-C i klikamy exit. Tutaj też klikamy Ctrl-C, klikamy exit. I teraz tmux ls. Jak widać, mamy tylko naszą sesję demo. <clears throat> Nasza sesja demo Windows działa, ale już w tym momencie, jeżeli sobie jeszcze raz w nią wejdę, tylko tak, muszę to zrobić w ten sposób, że tmux attach -t demo. Jak widać, naszej sesji, którą o nazwie demo, którą sobie stworzyliśmy wcześniej, już w ogóle nie ma i nie możemy do niej wejść tak jak wcześniej, ponieważ z niej wyszliśmy. Jeżeli teraz sobie zamkniemy ten terminal w ogóle, tylko że tak, ja jestem w ogóle w złym miejscu, teraz exit i teraz tak, tmux ls, jak widać, no server running on tmp tmux 1000 default, więc tak to wygląda. Przez przypadek się zagapiłem i wpisywałem to tak naprawdę nadal w naszej sesji, no ale tak, wystarczy pisać exit i nasza sesja jest exited, jak widać. Nie jest odłączona, tylko jest exited, więc to jest też dosyć takie przydatne. Tak to jeszcze raz pokażę, bo trochę pomieszałem może. Chciałem, powiedzmy, tmux minus new minus s demo 2 na przykład. Tak, tylko znowu bez tej kreski tutaj, minus s demo 2. Mamy jakąś sesję, odłączamy się klikając Ctrl B i D. Teraz jak mamy na naszej klawiaturze tmux ls, mamy demo 2, ale jeżeli się połączymy tmux attach minus t demo 2 i klikniemy exit, to jest exited i jeżeli wpiszę tmux ls, to sesji nie ma, żadnej sesji running na naszym terminalu. Więc w ten sposób można sobie używać tego programu. Jest on dosyć przydatny. Jeżeli film Ci się podobał, możesz zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał i zapraszam na kolejne odcinki.